Szanowni Państwo, w Lublinie dostrzegamy konieczność rozwoju postaw przedsiębiorczych już od najmłodszych lat. Wiemy jednak, że aby edukacja w zakresie przedsiębiorczości zaowocowała rozwinięciem odpowiednich kompetencji u uczniów, nie może odbywać się w oderwaniu od świata zewnętrznego. Powinna zakładać partnerską współpracę z organizacjami zewnętrznymi i dzięki temu wspomagać uczenie się na inne sposoby. I właśnie na takie działania stawiamy w kolejnej, już trzeciej edycji projektu Przedsiębiorcze Dzieciaki, realizowanego przez Miasto Lublin we współpracy z UMCS i Narodowym Bankiem Polskim. Przedsiębiorcze Dzieciaki to projekt innowacyjny w skali kraju. Uczestnicy projektu, dzieci w wieku 6 do 10 lat, mają szansę zdobyć wiedzę z zakresu ekonomii i przedsiębiorczości, rozwijając przy tym takie kompetencje miękkie jak umiejętność pracy w grupie, radzenia sobie ze stresem czy kreatywność. Realizując projekt, współpracujemy z lubelskimi firmami oraz przedstawicielami przemysłów kreatywnych, dzięki którym gościnności dzieci na własne oczy mogą zobaczyć proces przygotowywania kultowych lubelskich produktów i przekonać się, jak wygląda praca na różnych stanowiskach. Sukces i ogromne zainteresowanie projektem Przedsiębiorcze Dzieciaki pokazują, jak ważna jest kwestia kreowania postaw przedsiębiorczych. Postanowiliśmy więc pójść o krok dalej i stworzyć we współpracy z UMCS kontynuację projektu, tym razem pod nazwą Przedsiębiorcza Młodzież.
Projekt Przedsiębiorcza Młodzież realizowany przez Uniwersytet Marii Curie-Skłodowskiej i Urząd Miasta Lublin jest projektem, który ma na celu kreowanie postaw przedsiębiorczych, innowacyjnych wśród młodzieży szkolnej.
W tym roku po raz pierwszy uczniowie lubelskich szkół ponadpodstawowych będą mieli możliwość wzięcia udziału w warsztatach realizowanych przez pracowników UMCS, a także w wizytach studyjnych uznanych lubelskich przedsiębiorców, również z sektora kreatywnego. Pamiętajmy, że Lublin staje się europejską stolicą młodzieży.
Jesteśmy bardzo wdzięczni prezydentowi miasta Lublin i wszystkim osobom zaangażowanym ze strony urzędu w przygotowanie koncepcji i rozpoczęcie tego projektu, a także zainteresowanym szkołom oraz przedsiębiorcom, którzy oferują udostępnienie swojej infrastruktury, swoich kadr do tego, aby wesprzeć nasz projekt. Dziękujemy za to, że włączyli się w tę naszą wspólną inicjatywę. Współpraca Urzędu Miasta Lublin, całego Ośrodka Akademickiego Lubelskiego zawsze miała na celu promowanie postaw przedsiębiorczych i mam nadzieję, że dzięki realizacji tego projektu w Lublinie niebawem będziemy mogli mówić o kolejnej fali wzrostu takiej innowacyjnej, przedsiębiorczej aktywności naszej młodzieży szkolnej. Także zachęcamy do udziału w tym projekcie i trzymam kciuki za jego poszczególne etapy, za powodzenie całości.
A Przedsiębiorcze Dzieciaki i Przedsiębiorcza Młodzież to kolejne projekty, które wpisują się w serię wydarzeń związanych z otrzymaniem przez miasto tego tytułu. Serdecznie zachęcam zarówno szkoły, jak i przedstawicieli biznesu do wzięcia udziału w projektach. Rekrutacja jest już otwarta.